A potem jeszcze chwilę się nie ruszajcie, to ja listę obecności zrobię, dobra? Moment! Bye bye, bye bye. Oho.
Emil! Uwaga, będzie zaraz na Facebooku. Żegnamy się z tym pięknym miejscem. Jeszcze jedno, o tak, ojciec Lepę, bardzo pięknie, dziękujemy. A teraz proszę ładnie wszyscy. Dziękujemy. Dziękujemy.
To ja bardzo dziękuję, cieszę się, że mam nadzieję, że przyjedziecie jeszcze. Wejdę w tłum, wejdę w tłum, wejdę w tłum, jestem w tłumie. Hello, Hello Kitty, tak się mówi? Taki system wentylacyjny, ty widziałeś, Wojtek? Ty widziałeś taki system wentylacyjny? Jaki? Bezprzewodowy? Zobacz. Ona ma takie wiatraki i tylko jak tak zrobi, to jest chłodno.
Ej!
Dzień dobry.
Hejka! Dzisiaj jedziemy do Szczecina.
Hejka, kochani. Do Szczecina.
Hey guys.
Nie możemy się doczekać, będzie magicznie.
Nie możemy się doczekać. Będzie magicznie. Wstaliśmy mega wcześnie. Ja mam dosyć. Chcę spać.
Jest godzina szósta
Zrobiliśmy
Przynajmniej zasnę.
trzydzieści.
zdjęcie. Ale teraz
No, ale jest mega fajnie generalnie.
A tak ogólnie to już jesteśmy w Szczecinie, dojechaliśmy do nasz hotel.
A jeszcze widzę, że tu jest basen fitness i mam nadzieję, że tam będzie siłownia i basen.
Ma być podobno siłownia.
Jest siłownia. Idziemy na basen.
No.
Jesteśmy właśnie na próbie w Szczecinie. E, no i co, próbie w kostiumach robimy dzisiaj, dlatego wyglądam jak pasterz. Cóż tu ja mam więcej powiedzieć. E, zaraz tańczę taniec pasterski, następnie bajadera e, i step. Potem lecimy na jakiś obiadek tutaj, szybki. E, druga część prób, no i wieczorem o godzinie osiemnastej mamy spektakl.
Mam nadzieję, że dzisiejszy występ się uda.